Film oparty jest na prawdziwych wydarzeniach. Temmy budzi się i zauważa, że jej głowa krwawi. Nie pamięta, jak się tu znalazła. Zaczyna wołać swojego kochanka Richarda, ale on nie odpowiada, a potem zaczyna go szukać, ale go nie znajduje. Na pokładzie zdaje sobie sprawę, że została pozostawiona na środku oceanu na wraku jachtu. W desperacji zaczyna krzyczeć, choć zdaje sobie sprawę, że nikt jej nie usłyszy. Akcja przenosi się pięć miesięcy wstecz. Temmy uwielbia podróżować, dzięki czemu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku trafiła na Tahiti. Ponieważ ciągle podróżuje, nie ma stałej pracy i podejmuje każdą pracę, która przynosi pieniądze. Ze względu na częste podróże dobrze zna się na łodziach, więc czasami naprawia je za pieniądze. Tak więc, kiedy naprawiała inną jednostkę, jacht Richarda przybija do brzegu. Natychmiast znajdują wspólny język i zgadzają się zjeść razem kolację. Podczas kolacji Richard opowiada jej o miejscach, do których podróżował. W przeciwieństwie do Temmy, woli podróżować sam. Ale następnego dnia zgadza się wypłynąć z nią w morze. Historia cofa się w czasie. Temmy spogląda na ocean przez lornetkę, mając nadzieję zobaczyć Richarda. Jednak nigdzie go nie widać, a zepsutego jachtu nie można uruchomić. Wyczerpana moralnie, przypomina sobie szczęśliwe chwile spędzone z Richardem. Po południu docierają na wyspę. Temmy zna wyspę, więc zaprowadziła go do pięknego miejsca. Wskoczyła do wody, a Richard podążył za nią. Jednak kiedy ponownie wypłynął na powierzchnię, nie widział jej i zaczął się martwić i jej szukać. Okazało się, że Temmy żartobliwie medytowała pod wodą. Zaprosił ją do siebie i spędzili razem cudowny czas. Po opamiętaniu Temmy zdaje sobie sprawę, że nie może siedzieć bezczynnie. Ponownie podnosi lornetkę i z nadzieją spogląda na Richarda. Nagle dostrzega łódź i jej nadzieja ożywa. Najpierw jednak musi pozbyć się wody z pokładu, a następnie naprawić łódź. Nie ma odpowiednich narzędzi, więc zakleją wyrwę taśmą klejącą, zdając sobie sprawę, że to nie potrwa długo. Stawiając żagiel, określa kierunek wiatru i kieruje łódź w stronę miejsca, w którym ją widziała. To rzeczywiście był Richard, ale był w bardzo poważnym stanie, nieprzytomny. Zanurzyła się w wodzie i widząc stan swojego ukochanego, nie mogła powstrzymać łez. Gdy próbowała go podnieść, zauważyła, że bardzo cierpi. Miał kilka złamań, w tym żeber. Scena przenosi się w czasie. Znajomość Richarda i Temmy przerodziła się w romantyczny związek i zaczęli spędzać razem cały swój czas. Szczególnie lubili odwiedzać lokalne atrakcje. Temmy zakłada sukienkę podarowaną przez Richarda i udają się na romantyczną kolację.
Tam omawiają swoje plany na przyszłość. Oboje nie zamierzają wracać do swoich rodzinnych stron, więc Richard proponuje podróż dookoła świata. Pomysł ten podoba się Temmy, która go popiera. Jednak podczas spaceru po okolicy Richard spotyka znajomych, którzy proszą go o przysługę. Muszą pilnie wrócić do Ameryki, ale ich jacht jest tutaj. Potrzebują kogoś, kto przewiezie jacht do Ameryki i są gotowi dobrze za to zapłacić. Richard nie chce przegapić okazji do podróżowania i zarabiania pieniędzy, więc zgadza się. Temmy początkowo się waha, ale gdy widzi luksusowy jacht, zmienia zdanie. Zaczynają dyskutować, w którym kierunku płynąć, aby szybciej dotrzeć do najbliższego lądu. Zdają sobie sprawę, że ich szanse na przeżycie są nikłe, ponieważ statki rzadko tu pływają i jest mało prawdopodobne, że ich znajdą. Nie mogą jednak siedzieć bezczynnie, więc Temmy, po dokonaniu obliczeń na mapie, postanawia skierować jacht w stronę Wysp Hawajskich. Po sprawdzeniu zapasów Temmy widzi, że jedzenia wystarczy tylko na kilka dni, więc musi oszczędzać. Następnego dnia zauważa, że zboczyli z kursu. Jest to prawdopodobnie spowodowane zepsutym sterem. Temmy nurkuje do wody i próbuje uwolnić pióro steru z zaczepionego żagla, który zakłóca sterowanie. Jest wyczerpana fizycznie i nie ma na to siły. Nie ma jednak wyboru i próbuje raz za razem, aż w końcu jej się udaje. Dryfują po oceanie już od dziesięciu dni. Stara się jak może, aby stan Richarda nie pogorszył się dzięki lekom, które ma. Richard zauważa, że ich zapasy żywności kurczą się z dnia na dzień i sugeruje, aby spróbowali łowić ryby harpunem, zanim wszystko się skończy. Nie podoba jej się ten pomysł, ponieważ jest wegetarianką. Jednak silne pragnienie przetrwania przeważa nad jej zasadami i zgadza się. Harpunowanie okazuje się trudnym zadaniem, pomimo jej najlepszych starań, ryba jest zbyt szybka. Kiedy wraca z niczym, wyczerpana kładzie się w ramionach Richarda. On czuje się winny ich sytuacji i przeprasza ją. Mija osiemnaście dni, a ona przypadkowo znajduje w kabinie butelkę alkoholu i papierosy. Alkohol pomaga im zapomnieć i trochę się zrelaksować. Mija prawie miesiąc i pewnego dnia Temmy budzi się w świetle dużego statku. Podekscytowana, natychmiast wystrzeliwuje flarę, próbując zwrócić ich uwagę. Jednak bez względu na to, jak bardzo krzyczy, nikt ich nie zauważa. Okazuje się, że była to halucynacja. Temmy płacze z rozpaczy, a Richard próbuje ją pocieszyć. W przeszłości wszystko zaczęło się w momencie, gdy usłyszeli, że zbliża się niebezpieczny huragan.
Próbuje zidentyfikować na mapie możliwe miejsca huraganu, aby ich uniknąć. Ale nie zdążył na czas, wkrótce zaczyna wiać silny wiatr, a fale zaczynają rzucać nimi w górę i w dół. Huragan staje się coraz silniejszy z minuty na minutę, a Richard nie jest w stanie sam sterować. Temi, zdając sobie sprawę, że sytuacja wymyka się spod kontroli, próbuje wezwać pomoc przez radio. Widząc, że żagiel zaraz się poluzuje, próbuje go naprawić. Jednak bez względu na to, jak bardzo się starają, ich jacht nie może utrzymać się w takim huraganie. Wkrótce dziewięciostopniowa fala wznosi się i wywraca jacht. Fala wyrzuca Richarda za burtę, który doznaje poważnych obrażeń głowy. Od wypadku minęły trzydzieści trzy dni, a Richard jest bliski śmierci. Po odzyskaniu przytomności zapada w sen. Temi zdaje sobie sprawę, że nadszedł czas, aby pożegnać się z Richardem. Kiedy kamera przesuwa się do miejsca, w którym leżał Richard, widzimy, że go tam nie ma. Okazuje się, że przez cały ten czas Richard był wytworem wyobraźni Temiego. W rzeczywistości zginął w huraganie, a Temi stworzyła go w swojej wyobraźni, aby nie oszaleć z samotności. Jest wyczerpana, a z każdym mijającym dniem jej nadzieja na przetrwanie zaczyna słabnąć. Nadszedł czterdzieści jeden dzień. Widzi ptaka i natychmiast zaczyna się rozglądać, zdając sobie sprawę, że jest to znak pobliskiego lądu. Kieruje jacht w stronę, w którą poleciał ptak i wkrótce zostaje zauważona przez statek. Załoga statku okrywa ją kocem i daje jej jedzenie. Kilka miesięcy później wraca na Tahiti. Wychodząc z jachtu Richarda, patrzy na zdjęcia, które przypominają jej o ich wspólnym życiu i płacze. Przed ich podróżą Richard oświadczył się jej w tym miejscu, ale los postanowił inaczej. Kiedy Richard zmarł, miał trzydzieści trzy lata. Temi spędziła czterdzieści jeden dni na otwartym oceanie. W tym czasie miała dwadzieścia cztery lata. W tym miejscu kończy się film. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, nie zapomnij zasubskrybować i polubić kanału. Do zobaczenia wkrótce.